Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Patryk45, PatrykGaming, a to jest kolejny film informacyjny na moim kanale. Więc tak, krótka informacja dla was po pożarze mojego mieszkania. Dodam jeszcze, że 2 miesiące temu spłonęło mi mieszkanie, jeżeli ktoś nie wie, i miałem taką chwilową przerwę przymusową, więc tak. Teraz, dokładnie wczoraj założyli mi internet, mam już internet jako tak. Komputer jest jakoś tam doprowadzony do porządku, więc będą się pojawiały dla was materiały. Myślę, że teraz zwiększę troszeczkę ich ilość, żeby po prostu nadrobić. Mam troszeczkę materiałów, które nagrałem już przed pożarem, uratowały mi się te materiały, lecz będę teraz jeszcze nakręcił, przygotowywał materiały na bieżąco, więc tamte odcinki, które nagrałem wcześniej, też wam jeszcze wstawię. No, więc tak, to tyle. Czekajcie na nowe odcinki. Cześć!